Dzień dobry wszystkim. Kąpiel na świeżym powietrzu dzisiaj. Nie wszystkie. Część się już pokąpała. Część się kąpie. I wieje strasznie u mnie dzisiaj. Także wietrzysko strasznie, ale się cieplutko. Ma być dzisiaj czternaście stopni u mnie. Także pokąpią się. No, porozmarzało. Wszystko elegancko się kąpią. No ściużki to są, próbują się kąpać. Dostały wodę z probiotykiem dzisiaj do kąpieli. Patrzcie, jakie pąki na róży. Na dwie wanienki dzisiaj się kąpię. Towarzystwo. Czy cały czas już teraz na dwie kąpię, bo troszkę jest gołąbków. Są i do ganiania, są i ozdobne, tak jak widać. No, już leżą sobie. Dosychają. Pogoda całkiem, całkiem jak na razie. Żeby tylko wiatru takiego nie było. No dobrze. Taki krótki filmik, co tu nagrywać. Jeszcze tym misek nie powkładałem. Jeszcze czekam. Jeszcze chwilę. Nie mam się do czego spieszyć. Mam gołębi dużo, także jeszcze chwilę się cieplej zrobi, to im dam dopiero. Miłego dnia wszystkim życzę.
I do następnego.